Istota życia, kiedy to się skończy? To pytanie, które wielu z Was zadaje sobie teraz po cichu. Niezależnie od tego, czy się do tego przyznajecie, czy nie. Ludzie są zmęczeni. Świat wydaje się być wywrócony do góry nogami, a pod całym tym chaosem na powierzchni pojawia się głębsza wiedza. To nie jest tylko rozpad polityki czy społeczeństwa. Wypłukuje się coś większego. I tak jest, ale nie tak, jak większość ludzi się spodziewała. Oczyszczanie ciemnych energii, prawdziwe, starożytne, pasożytnicze, manipulacyjne zniekształcenia, dzieje się teraz, ale nie poprzez aresztowania ani nagłówki jeszcze. Dzieje się to poprzez nas. Prawda, której większość ludzi nie dostrzega, ta ciemność nie istniała po prostu tam na zewnątrz. Żyła w pętlach traumy, w uzależnieniu emocjonalnym, w odwróconych myślach i zbiorowych wzorcach radzenia sobie, w fałszywych naukach światła. W każdym miejscu oddawaliśmy naszą moc i nazywaliśmy ją pokój. To nie tylko system jest oczyszczany. To haczyki, które w nas miał. I dlatego ten sezon wydaje się tak cholernie intensywny, ponieważ oczyszczanie nie jest teoretyczne, jest fizyczne. Twój układ nerwowy się aktualizuje. Twoje emocje przetwarzają stary kod. Twoje ciało uwalnia gęstość, o której istnieniu nie wiedziałeś.
Co dzieje się w polu? Stare linie czasowe się załamują, co oznacza, że wspomnienia, emocje i nierozwiązane problemy szybko wypływają na powierzchnię. Marzenia są szalone, sen niespójny, a ludzie czują się zarówno pobudzeni, jak i wyczerpani. To właśnie część resetu. To nie jest wypalenie, to jest oczyszczanie pola. Zrzucasz linie czasowe, które nie mogą przejść z tobą. Więc kiedy ciemność odejdzie? Odchodzi teraz, falami. Każde ujawnienie, każde załamanie w twoim życiu, to wszystko jest częścią tego samego globalnego detoksu. I tak będzie się nasilać, aż nie będzie już dłużej możliwe, by ciemne struktury utrzymały swój uścisk. Ale prawdziwe oczyszczenie skończy się, gdy wystarczająca liczba z nas przestanie je podsycać. Przestań podsycać strach. Przestań podsycać podział. Przestań karmić pętlę potrzeby bycia w porządku. Przestań karmić starą wersję siebie, która grała małą i cichą. Ciemność traci moc, gdy przestajemy poświęcać jej uwagę, emocje i reakcje. Czego się teraz spodziewać? Od teraz do początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku zobaczymy więcej upadków systemów zbudowanych na kłamstwach, więcej dusz wybierających odejście i nie wszystkie zostaną na odbudowę. Więcej jasności dla tych, którzy wykonali wewnętrzną pracę, rozdzielenie tych, którzy powstają z prawdą i tych, którzy podwójnie błaznowali na zniekształceniu. Ale nie myl się, oczyszczanie jest osobiste. Zanim stanie się globalne, to nie jest kara, to oczyszczanie.
Nie jesteś niszczony, jesteś pozbawiony tego, co nigdy tak naprawdę nie było tobą. A co możesz zrobić? Uziemiaj się, bądź nawodniony, bądź w swoim ciele. Mów prawdę, nawet jeśli twój głos drży. Mów nie, nawet jeśli ludzie się denerwują. Odpuść, nawet jeśli jest to niewygodne. Pamiętaj, kim jesteś, dlaczego przyszedłeś, co sobą wnosisz, ponieważ nie przybyłeś tu, by patrzeć, jak zapada się ciemność, przyszedłeś tu, by ją przyćmić. Więc kiedy pytasz, kiedy to się skończy, głębsza prawda jest taka: skończy się, kiedy przestaniesz robić dla niej miejsce w swoim polu. A wielu z nas już to zrobiło. Trzymaj się tej linii. Zdrawiam.